Siemano, tu Adriano i dziś przedstawię Ci, co czeka nas wraz z początkiem stycznia. I oczywiście mówimy tu o wydarzeniu Pizza Planet, czyli o tej maleńkiej ikonce, która pojawiła się w menu głównym. Twórcy Brawl Stars przygotowali nam mnóstwo atrakcji, abyśmy mogli hucznie wejść w ten nowy rok, ale zanim przejdziemy sobie do dokładnego omówienia, co nas czeka wraz z nową aktualizacją, wyświetlam kilku nowych losowych subskrybentów. Jeśli jeszcze nie śledzisz kanału, to zapraszam Cię do dołączenia do naszej ogromnej Brawl Starsowej rodziny, ale również chciałbym pozdrowić wszystkich obecnych aktywnych widzów, bo jest Was coraz więcej, z czego się niesamowicie cieszę. Oglądajcie też do końca, ponieważ tak jak obiecywałem, wbiliście sto łapek pod ostatnim materiałem, więc przedstawię Wam szczegóły dotyczące nowego rozdania karnetu. Ale zacznijmy od tematu przewodniego tego odcinka. Wydarzenie Pizza Planet wystartuje drugiego stycznia i potrwa do piątego lutego. W lutym zniknie również tymczasowy zadymiarz Buzz Astral, ale pojawią się inne atrakcje związane z chińskim Nowym Rokiem, ale o tym może w innym materiale. W trakcie eventu Pizza Planet będziemy zbierać kawałki pizzy. Coś na zasadzie krabowej forsy z naprawdę dobrego eventu SpongeBob. Jestem ciekaw, jak go wspominacie, bo ja bardzo pozytywnie. Kawałki pizzy będziemy mogli wymieniać na specjalne oferty, które są odświeżane co drugi dzień. Za każdym razem pojawi się darmowa oferta, przeceniona o trzydzieści procent, ale także będziemy mogli spotkać przecenioną o piętnaście procent. Czasami będą mogły pojawiać się dwie pozycje z każdej zniżki. Nie będę ukrywał, że dużo zależy tu od waszego szczęścia. W ofertach może pojawić się mnóstwo rzeczy, które ulepszą wasze konto. Mowa tu o tym, że mogą pojawić się monety, podwajacze doświadczenia, kredyty, punkty mocy, emotki, spraye, ikony gracza, błyskotki, skiny, hiperdoładowania i zadymiarze. Naprawdę dużo tego. Jeśli chodzi o skiny i zadymiarzy, to może pojawić się tu każdy stopień rzadkości, nawet legendarny. W tym momencie przedstawiam Wam, ile będą kosztować poszczególne pozycje. Ceny mogą delikatnie się różnić, gdyż gra zawsze będzie nam zaokrąglać końcówki do pięciu bądź zera. Ale zapytacie mnie pewnie, ile będziecie w stanie uzbierać kawałków pizzy, żeby przeznaczyć je na nagrody. Dani w swoim poście napisał, że aktywny gracz powinien uzbierać aż około dwa tysiące kawałków w ciągu miesiąca. Jak zbierać kawałki pizzy? Pierwszym sposobem jest kalendarz dostępny od pierwszego dnia wydarzenia, w którym codziennie przez tydzień będą do odebrania owe kawałki. A na końcu czeka nas darmowe, legendarne przebranie do Surge'a, Surge Astral. Jeśli nie macie Surge'a, tak jak ja, to podczas eventu możecie kupować kredyty, żeby go odblokować, bądź może Wam się pojawić oferta, w której ten zadymiarz będzie możliwy do kupienia. Będą również konkursy, w których codziennie będziecie odbierać dwa bilety, a za zwycięskie pojedynki będziecie zbierać punkty, coś jak podczas wydarzenia Anioły kontra Demony. Liczba zdobytych punktów będzie zależeć od tego, jak szybko pokonaliście przeciwników, ile zrobiliście obrażeń, czy ilu pokonaliście zadymiarzy. Nie będę ukrywał, że kawałki pizzy na pewno będzie można również kupić za gemy, tak jak było to z krabową forsą.
Warto wspomnieć, że dziewiątego stycznia będzie można odblokować za pizzę nowego zadymiarza meeple. Będzie on kosztował około czterystu kawałków i do tego momentu powinniście tyle uzbierać. Warto pozbierać na niego kawałki, ponieważ będzie to epicki mistrz kontroli, będzie dysponował dystansowym atakiem, a jego ult będzie opierał się na stworzeniu obszaru, w którym wszystkie pociski sojuszniczej drużyny będą mogły przeszywać elementy otoczenia. Jego gadżety to planszowe pałace, następny atak planszowego ludzika tworzy wieżę z kostek wokół miejsca uderzenia i zadaje tysiąc obrażeń oraz niepokonany gracz. Planszowy ludzik wpada w furię i atakuje pobliskich wrogów, ogłuszając ich i odrzucając. Gwiezdne moce to natomiast nie przechodź przez start, gdy strzelasz przez elementy otoczenia, zadajesz sześćset więcej obrażeń oraz naginanie zasad. Jego ult zwiększa również szybkość przeładowania sojuszników w obszarze o dwadzieścia procent. Wraz z nadejściem wydarzenia pojawią się również nowe tryby gry dwa versus dwa. Hokej, czyli zadyma, ale krążek porusza się szybciej, a bramka jest o wiele większa. Oraz specjalna dostawa, czyli uproszczony ładunek, ponieważ będzie tylko jedna ścieżka. Nowy rok to również nowy karnet i nowe skiny. Po Starton Studio dwa nadchodzi sezon Star Force z nowymi przebraniami. Gwiezdny Koń Berry za sto czterdzieści dziewięć gemów, Kosmiczna Eve również za sto czterdzieści dziewięć gemów, Gigantofis Grey, swoją drogą nie wiem, kto wymyślił nazwę do tego skina, tak samo za sto czterdzieści dziewięć gemów, Biegaczka Nita za siedemdziesiąt dziewięć gemów, rankedowy skin Księżycowy Biegacz Moe, a także karnetowe skiny do Kenjiego, czyli Hebi Kenji, Mamushi Kenji, Aodaisho Kenji. Co sądzicie o nadchodzących wydarzeniach? Dajcie znać w komentarzu, chętnie poczytam, a teraz czas powiedzieć o nowym konkursie. W ankiecie definitywnie wygrał konkurs na rysunek, dlatego też zgodnie z tradycją kanału chciałbym, abyście stworzyli własnego bądź już istniejącego zadymiarza w galaktycznym przebraniu, zgodnie z najnowszym motywem przewodnim karnetu Star Force. Czyli na przykład jeśli lubicie powiedzmy Mortisa, to możecie stworzyć do niego galaktycznego skina. Możecie do niego również dołączyć opis, czym charakteryzuje się jego przebranie, czy na przykład nowy skin zmienia mu jakieś umiejętności. Chodzi o to, że na przykład jego ataki dodatkowo podpalają wrogów. Macie pełną dowolność w swoich pomysłach.
Możecie oczywiście też stworzyć własnego zadymiarza, co bardzo sobie cenię. Pracę należy przesyłać na maila wyświetlanego na ekranie, bądź możecie wysłać mi na Discorda. Czas oddawania prac będzie do siedemnastego stycznia, a dziewiętnastego stycznia ogłoszenie wyników. Jeśli prac będzie sporo, to poproszę innych youtuberów do pomocy przy wyborze zwycięzcy. Zrobimy sobie wtedy też dłuższy odcinek, w którym szczegółowo przedstawię każdą z prac. Liczę na Wasze kreatywne podejście do tematu. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć Wasze projekty. Mam nadzieję, że pomysł Wam się podoba. Natomiast gdybyście mieli pytania, napiszcie oczywiście w komentarzu. Do zgarnięcia jest karnet. Nie będę też ukrywał, że postanowiłem zgłosić się do programu Content Creatora, więc jeśli tylko mój wniosek zostanie rozpatrzony pozytywnie, to postaram się zdobyć dla Was jak najwięcej nagród. Oczywiście możecie mi w tym pomóc, udostępniając ten odcinek swoim znajomym, natomiast i tak przede wszystkim chciałbym Wam podziękować za to, że jesteście i że nasze community robi się coraz większe. Mega się na to patrzy, jak widzę coraz więcej aktywnych osób. Może niedługo zrobię streama, żebyśmy mogli wspólnie pograć, ale póki co będę się z Wami żegnał i do usłyszenia.